But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.
Cześć, witajcie, z tej strony Kuba 1 Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy kolejnego małego i miejskiego elektryka, który jest stosunkowo osobliwy. I to właśnie głównie ze względu na swój rozmiar. Dlaczego? Ano dlatego, że ten rower, słuchajcie, jest mniejszy niż rower, który kupuje się dziecku na komunię. 14-calowe koła to jest mniej niż w BMX-ie. Natomiast takie małe gabaryty również mają swoje zalety, o czym powiem za chwilę. Dzisiejszy zawodnik jest to Fiido D3 Pro. Ja, słuchajcie, mówiłem Wam już w rolce, bardzo się cieszę, że w końcu trafił do mnie jakiś rower Fiido. Bardzo dawno nic nie testowaliśmy od Fiido, a Fiido wbrew pozorom robi naprawdę dobre rowery. Ja, słuchajcie, w życiu przejechałem najwięcej kilometrów właśnie na elektryku od Fiido i był to model bodajże D1. Naprawdę był to pancerny rower do ostatniego momentu, do którego z niego korzystałem, naprawdę jeździł on wyśmienicie. To swoją drogą również był stosunkowo mały rower, ale no to jest jeszcze mniejsze. Ogólnie rowery od Fiido są dość atrakcyjne cenowo i w przypadku naszego D3 Pro również cena jest stosunkowo mała. Zresztą co ja gadam, ona jest naprawdę bardzo mała. To jest 1600 zł za elektryka, za pełnoprawny rower elektryczny z manetką i to za nówkę. Natomiast przez to, że cena jest taka atrakcyjna, no to osiągi niestety nie powalają. Ale również nie są tragiczne, także zacznijmy sobie od silnika. Jest to przepisowe 250 watów. I słuchajcie, 250 watów jak na koła 14 cali to jest naprawdę duża moc. Moment obrotowy uzyskuje to spory. Przez to też rowerek mimo swojego śmiesznego rozmiaru przyspiesza stosunkowo sprawnie. Rozpędza się on do 25 km na godzinę, oczywiście tyle definiują przepisy, natomiast w aplikacji możemy go sobie odblokować do 32. Także jak na rower miejski jest to w zupełności wystarczająco, natomiast pytanie, czy wystarczający jest akumulator. Niestety akumulator jest rekordowo mały, nawet gdy się przyjrzymy temu rowerowi, to widzimy, że ta mała skrzyneczka czarna to właśnie jest akumulator. No i on jest naprawdę miniaturowy. Biorąc pod uwagę, że tam w środku jeszcze musi być płytka z balanserem, no to samych ogniw tam niewiele napchali. Mamy tutaj, słuchajcie, łącznie 280 Wh i jest to wynik no bardzo mały, aczkolwiek też jak na tak nieduży rower to przekłada się to tak czy siak na całkiem nie najgorsze zasięgi. Producent deklaruje nam do 79 km. Brzmi jak żart, owszem, natomiast producent tam deklaruje, że to są warunki laboratoryjne, temperatura 33 stopnie, użytkownik o wadze 60 kg, na pierwszym biegu bez manetki. No dobra, ale raczej takich idealnych warunków mieć nie będziemy, także pytanie, ile to będzie realnie. Zakładając, że będziemy jeździć na manetce, zrobimy od 25 do 30 km i to już jest wynik realny. Nie korzystając z manetki będzie to nieco ponad 4 dychy, natomiast to już stricte zależy od tego, jak mocno pedałujemy. Bo oczywiście wiadomo, że w przypadku silnika zabudowanego w piaście, nie mylić z silnikiem centralnym, możemy robić obroty na pusto, nie wkładać w to praktycznie w ogóle siły, a rower będzie jechał za nas. Tak jest również w tym przypadku, a więc tak jak mówiłem, zasięg bez manetki będzie to około 40 km, 40 w górę, w zależności od tego, jak mocno będziemy pedałować. Natomiast zakładając, że będziemy jeździć z manetką te 25-30 km, to słuchajcie, również nie jest zły wynik, bo często dla wielu osób do miasta to jest w zupełności wystarczające. Sam rower jest lekki, opony są cienkie, więc mimo tego, że ten akumulator jest tak tragicznie mały, to zasięgi są na akceptowalnym poziomie. Mówiłem trochę o manetce, oczywiście rower jest w nią wyposażony, natomiast to jest temat trochę kontrowersyjny, dlatego że dobrze wiecie, że używanie manetki na drogach publicznych jest nielegalne. Gdzieś po lesie czy po polu spoko, natomiast jazda po ulicy czy chodniku z manetką jest niestety nielegalna. Dlatego też tutaj producent daje nam możliwość po prostu wyłączenia tej manetki. W aplikacji do roweru mamy taką funkcję i możemy ją sobie tutaj po prostu wyłączyć. Jeżeli chodzi o aplikację, bo skoro już o niej wspomniałem, to warto byłoby rozwinąć temat, no to to wygląda w taki sposób. Tutaj standardowo możemy włączyć sobie tryb przejażdżki, wtedy mierzy nam wszystkie parametry, a później mamy podgląd trasy. Natomiast nie to jest w tym najfajniejsze, bo najważniejsza funkcja tej aplikacji jest to blokowanie roweru. Nasz rower możemy sobie tutaj jednym przesunięciem palca zablokować albo odblokować i wtedy nikt nam na nim nie odjedzie. Ponadto, gdy wejdziemy sobie w ustawienia, mamy opcję inteligentnego odblokowywania. Rower ten możemy sparować po Bluetoothie z telefonem albo zegarkiem i gdy to urządzenie znajdzie się w pobliżu roweru, on automatycznie jest odblokowywany. W przypadku utraty połączenia Bluetooth rower automatycznie się blokuje. Jest to bardzo fajna i innowacyjna funkcja, której powiem Wam szczerze, że chyba nigdy wcześniej nie widziałem. Myślę, że jest to fajny odpowiednik dla blokady NFC. W aplikacji możemy sobie dodatkowo oczywiście wyłączyć lub włączyć limit prędkości, aktywować lub dezaktywować manetkę, włączyć lub wyłączyć dźwięki po naciśnięciu przycisków, zmienić kilometry na mile, zmienić z 3 biegów na 5, domyślnie są 3, a także ustawić tempomat. Także słuchajcie, to, że rower w takiej cenie posiada Bluetootha i możliwość połączenia z aplikacją, to już jest hit, a to, że mamy tutaj aż tyle opcji, to już w ogóle rewelacja. Jeżeli chodzi o hamulce, to mamy tutaj system mechaniczny, w tej cenie nie możemy liczyć na nic innego. Natomiast do takich prędkości to w zupełności wystarcza, zwłaszcza że te hamulce od Fiido radzą sobie wręcz wyśmienicie. Na przykładzie tej D1, na której jeździłem tak długo, mogę Wam powiedzieć, że jedynie czasem trzeba było te hamulce napiąć, natomiast ogólnie do końca były to żyletki. W D3 Pro również z żadnym zadriftowaniem nie ma problemu, natomiast przedni hamulec jest trochę delikatniejszy i to również jest na plus, dlatego że dzięki temu nie wylecimy przez kierownik. Co do oświetlenia, mamy tutaj standardową lampkę z przodu, którą możemy włączyć za pomocą podwójnego kliknięcia przycisku zwiększania biegu. Lampka jest stosunkowo słaba, zamontowana nisko i jeszcze do miejskiej jazdy się to nadaje, natomiast gdzieś w całkowitej ciemności, żeby ta lampka oświetliła drogę, to niestety dużo brakuje. Co do lampki tylnej, to niestety jej tutaj nie ma, a raczej jest, natomiast nie jest ona wbudowana w rower. Dostajemy ją w pudełku i możemy sobie zamontować jako akcesorium. Trochę szkoda, a z drugiej strony w tej cenie jest to zrozumiałe. Lampka, którą dostajemy w zestawie, jest akumulatorowa, ładowana na USB-C. No i z jednej strony tak trochę słabo, że musimy osobno ładować akumulator roweru i osobno lampkę. Natomiast wiadomo, że tą lampkę też ładować będziemy stosunkowo rzadko, zwłaszcza że nie jest ona jakaś mocna. Natomiast do pokazania innym uczestnikom ruchu drogowego naszego położenia, a w szczególności w mieście, jest to wystarczające. Nie powiedziałem Wam tutaj o przerzutkach, a to dlatego, że ten rower ich po prostu nie posiada. Rower bez przerzutek i to za 1600 zł. No dobra, ale w D1 też nie mieliśmy przerzutek. I słuchajcie, tam w żaden sposób mi to nie przeszkadzało. Jeszcze gdyby nie było manetki, to można by nad tym płakać. Ale w takim przypadku nie jest to duży problem, zwłaszcza że tutaj przełożenie Nie jest złe i nawet jeżeli chcielibyśmy sobie podpedałować powyżej tych przepisowych 25 km na godzinę, no to jest to możliwe. Ta przekładnia jest zaprojektowana w taki sposób, że to daje radę. W przeciwieństwie co do tych przerzutek od Shimano sześciobiegowych albo siedmiobiegowych, które są najczęściej montowane w elektrykach i tam producenci często montują ten system przerzutkowy w rowerach, które mają powiedzmy mniej niż 25 cali. Oczywiście chodzi mi o rozmiar koła. No i w takich rowerach te przerzutki nie dają po prostu nic. Dlatego dobrze, że tutaj Fiido nie powiela błędów innych i po prostu z tego systemu przerzutkowego całkowicie zrezygnował. A dzięki temu też na pewno rower może być tańszy. Z takich dodatkowych udogodnień można tu powiedzieć m.in. o błotnikach. Nikt nie prosił, ale fajnie, że są. Są one plastikowe, zamontowane dobrze, nic tutaj nie obciera. No i przy jeździe w deszczu na pewno to docenimy. Ze specyfikacji byłoby to na tyle, także teraz zobaczmy, jak takim śmiesznie małym rowerkiem jeździ się po pump tracku.
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.
Cóż, podsumowując, uważam, że Fiido D3 Pro jest to naprawdę bardzo fajna propozycja do miasta, natomiast niestety tylko do miasta. Tutaj nie mamy żadnej amortyzacji. Przejażdżki po żwirowych i dziurawych drogach nie będą tutaj najprzyjemniejsze, a jeżeli musielibyście przejechać gdzieś po jakimś polu, tak jak my tutaj teraz jesteśmy, no to to już w ogóle jest tragedia. Ale w mieście na rowerku jeździ się naprawdę mega przyjemnie. Jest on mały, ma składany kierownik, bez problemu zmieści się do autobusu czy tramwaju, a nawet w pociągu nie zajmie on dużo miejsca i nie musicie kupować dodatkowego biletu na rower, z racji tego, że to właśnie jest składane. Dawajcie znać, co wy sądzicie o Fiido D3 Pro. Jeżeli ten odcinek się wam spodobał i chcecie więcej małych rowerów miejskich, to koniecznie dawajcie o tym znać łapką w górę. Aby tych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić, a na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.